Siemano. Dzisiaj odcinek niezwykły. Mamy w kwietniu zimę. Co dzisiaj będziemy robić? Lecimy do widza z kruszywem. Siemaneczko, ja już jestem w trasie na S siedem. Ciśniemy właśnie do ziomeczka. Tak jak wam wspominałem, <clears throat> ziomeczka, który w sumie <clears throat> zapytał mnie na Facebooku yy, o, o kruszywo. No to tam yy, powiedziałem mu i tyle i tyle, no i powiedział, że mu przywiózł samochód na próbę. Także ciśniemy z Wiśniówki kruszywo właśnie do niego. Tam mnie jeszcze rozpoznał ogólnie, że, no, że ja właśnie nagrywam na YouTube i tak dalej, także yy, widzi moje filmy i tak dalej, że spoko. Także można powiedzieć, że lecimy do widza <clears throat> z kruszywem. No tego się jeszcze, tego jeszcze nie było, te, tego jeszcze nie nagrywałem, że do widza jadę z kruszywem. Także muszę się pokazać z jak najlepszej strony w sumie. No już mijamy w sumie tutaj pierwszy zjazd na Radom. Także jeszcze troszkę mi tutaj zejdzie e, z tą jazdą, bo to tam będziemy się właśnie kierować na Żabią Wolę. To jest właśnie gdzieś za Tarczynem. E, muszę odbić w Tarczynie w lewo. E, no i tam po prostu, nie wiem, można sobie na dwa sposoby tam pojechać, chyba tam osiem siedem sześć chyba e, droga wojewódzka bodajże, ale właśnie chyba tak pojadę, tak jak on mówił, także tu zejdzie mi jeszcze z godzinę, zanim dojadę, także po prostu może jak będę dojeżdżał do Tarczyna, to się będziemy widzieć. Także nadupcam i widzimy się już bliżej Tarczyna. Nara. Podrzuci ktoś jak tam ściecha w stronę Warszawy?
Spokojnie, czysto.
Dzięki, ja tutaj od G Z lecę, tam też masz cieściochę. Powodzenia. Największy polski kaszel. Pół godziny jeszcze. Pół godzinki jeszcze mamy. Powiem wam w ogóle, co się działo przed chwilą. Tutaj przed Białobrzegami w ogóle yy, to ramię przestało mi działać. W ogóle przez coraz to mniej zbierało, aż tutaj stanęło. Także dodam wam przebitkę, jak to mniej więcej yy, wyglądało. Patrzcie akcję, kurwa, co się dzieje. A ta w miejscu stoi, nie? Kurwa, akurat jak jest deszcz ze śniegiem. <laughs> Nie, zaraz muszę zjechać, zobaczyć, co jest grane. Co się okazało? Ramię się poluzowało od wycieraczki i po prostu sobie stało w jednym miejscu i nawet się nie ruszało. Także mała usterka, ale no. No i tak właśnie mówiłem, yy, po prostu takie ramię się poluzowało z tej strony, tam dokręciłem to ramię, no i bangla, można powiedzieć, działa. Myślałem, że coś poważnego, nie wiem, coś się urwało, ale tu się poluzowała śruba, także spoko. Także oby więcej takich kurwa mini awarii, czy awarii jak najmniej, ale takich błahych. Błahych, hehe. Będziemy jechać kawałkiem nowej siódemki już puszczonej tutaj w Grójcu.
Ale już tam później się zjeżdża na takie rondo takie i się jedzie już starą siódemką i się wjeżdża w Tarczyn. A ja tam w Tarczynie biję w lewo na tym fotoradarze. Cisnę jakimiś tam dróżkami jeszcze do ziomka. Jak już będę dojeżdżał do Tarczyna, bliżej tam właśnie pod ten fotoradar może czy coś, to się spotkamy. Dojeżdżamy zaraz tutaj sobie do Tarczyna, w sumie już dojeżdżamy. Mamy kilometr właśnie, za kilometr skręcamy w prawo, w lewo. Także zaraz się montuję na lewy pas, wspomagam się nawigacją. Patrzcie, nawet zdążyłem na zielone. Ja pierdzielę. Ale se gość stanął, ty. Dobra, dzidujemy jakąś tą drogą, nie wiem, tak, tak pokazuje, a w sumie mówił, że taka średnia ta droga jest. Ja właśnie mu wysłałem, którędy najlepiej, bo tą jego drogą czy tą wojewódzką, no to mówił, że tą jego też się dojedzie, tam, tą też się dojedzie, także no obojętnie którą. Jeszcze mam w sumie dziesięć kilometrów do gościa, także, także lecimy no. Jaki paczkomat mają, kurde no. Ja pitole, większy niż u nas. Dobra. Witam. No tutaj miałem kruszywo przywieźć, ale zaraz tutaj przyjedzie chyba szef czy ktoś.
Chłopak, no.
No, no.
Jakie to?
zero trzydzieści. No. To tutaj. Tu.
Tak, on jak przyjedzie, to pojedzie z nim.
No i dobra. No, chyba ten ziomek. Dobra, zaraz idę do ziomka. I ten. I, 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 i będziemy sypać kruszywo. Chyba tutaj właśnie. Także idę zaraz się podpytać. Czy tu będziemy sypać? No widzę, że tu ma trochę... Widzę, że tu trochę ma tego. Jakąś kostkę brukową, coś tam, coś tam, także... Także jakoś się udało dojechać. Dobra, idę do niego. Dobra, będziemy sypać. Wezmę sobie szybkę na dół. Tam ziomek już idzie. No i dobra. Mówi, że stop. Jedziemy do góry. Zaraz się tutaj dogadam właśnie, czy by chciał, czy coś, nie? Więcej kamienia.
No i pięknie. Wysypane. Zaraz się tutaj podpytam, jak to, jak on, jak on to widzi. No i powiedz mi, jak to, jak ty to widzisz?
Co?
Jak ty to widzisz?
Nie, no spoko, wiesz co, bo to jest, co to jest? No ale nie, yy, ze skałka.
Wszystko. Yy, kwarcyt.
Kwarcyt.
Kwarcyt, no. Bo to z tyłu co masz, to jest yy, ten.
Nie, tamten nie, wiesz co, bo tu mi właśnie, tak, nie wiem czy widziałeś, nie? Tu też mi przywozi taki też czysty.
To i tak zaraz wyjdę, bo muszę sobie ośkę podnieść, to, to zaraz wyjdę, dobra?
A, no to.
Wezmę sobie jeszcze tę manetkę na zero. <clears throat> Ten właśnie co teraz było, to zajebisty, naprawdę. Zajebisty.
Co, jeszcze w tym tygodniu dasz radę? Jak się dogadamy coś? Bo jeszcze być może...
Może, mogę ci przywieźć, nie ma problemu.
No.
Nie ma problemu, bo, bo to, to co widzę, to jest...
Nie, nie, to, to, to wiesz, ja wiem, to...
To jest rude, to jest P C C.
Ja wiem, ale wiesz, jak ktoś, kurczę, czasem chce coś, wiesz, tańszego, a to jest takie, kurwa, brudzące, jeszcze kiedyś robi...
Wiem, ale powiem, mało ludzi, mało ludzi chce, bo to jest rude, nie?
Dość dużo robiłem z tak... Rude, no.
A na wierzch to tak słabo, nie?
No co taki mi...
To, to jest fajne, bo to, to nie ma takiej gliny, tylko to jest taki pyłek.
No.
Jak to, jak to się wymyje, to taki, wiesz, pyłek zostaje, nie?
No. No.
To wiesz, jak jest sucho, bo tamto to taka glina trochę, wiesz.
Nie, tamto to się marzy, jak dostaje wody. Gościu mi gdzieś też spod Łagowa bierze, nie?
Zła głowa, zła głowa, no właśnie widzę.
No. Gdzieś tam, nie?
A to jest jakiś, czekaj, to jest, to nie jest chyba kwarcyt, nie? To jest chyba dolomit.
Nie, nie, dolomit, tak.
Dolomit to jest.
No. Ze trzy to na pewno byś przytargał, nie?
Jakbyś, jakbyś brał na bieżąco, no to moglibyśmy się tam coś tam jeszcze y, dogadać, no ale no, możemy się umówić na piątek, bo jutro wożę, to ci, to ci mogę o tej samej porze przywieźć.
Co, nie? Dobra.
Oj, nawet nie rozplandeczam, bo to nawet nie ma sensu, kurwa, na...
Nie, to też, kurwa.
Woda, woda się sama będzie lać, wiesz, i tak. Jedziemy. Rafał, zajebisty chłopak, naprawdę zajebisty gość. Ruszamy. Wysypane, jak widzieliście. Pogadaliśmy tu jeszcze, zamieniliśmy parę słów odnośnie kamienia i tak dalej.
Także dogadaliśmy się, że jeszcze będę w piątek do niego jechał. Bo to kurczę, pytałem się jego o tą drogę i tak, no nie za bardzo tą drogą, bo są takie znaki nieodpowiednie dla mnie. Pewnie się domyślacie jakie. Ale powiedział, że nie ma problemu. Nie ma problemu, on tutaj jeździ, każdy tutaj przyjeżdża i nic się nie dzieje. Także wracam już do domu. Te, tyle właśnie z roboty na dziś, bo widzicie jaka jest pogoda, nikt nic nie zamawia, nikt nic nie dzwoni. Także ciężko, no ciężkie czasy nastały. Niestety trzeba brać, można powiedzieć, trzeba brać co jest. No ale cóż, ciśniemy. Także mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Wpadajcie do mnie na Instagrama, wpadajcie do mnie na grupę na fejsie i koniecznie musicie zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco z filmami. I najlepiej, jeśli, oj, wtedy to już najlepiej by było, jakbyście zosta- zostawili łapeczkę dla zasięgu i udostępnili film. To już w ogóle jesteście naprawdę zajebiści. A jak widzieliście, ja sobie jakby wykiprowałem, podniosłem sobie ośkę i lecę sobie na jednej. Taki jestem fajny. Mam nadzieję, że właśnie Rafał oglądasz to. Mam nadzieję, że ci się spodobał kamień. <laughs> Także pozdrawiam cię, Rafał, pozdrawiam wszystkich oglądających. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.
Come on now.